Dzień dobry społeczności, witam w kolejnym odcinku z mojej szafy. Um, explanation. Pojechałam do, na Paryż e, zrobić zdjęcia, bo taki sobie myślę challenge, za dużo gadam w ogóle, nie? Zrobię sobie taki challenge, będę tylko zdjęcie dawać i, i zrobić podpis, taki jakiś tam historyczny, czy tam, ale ja lubię gadać. Więc takie mam pytanie tutaj do Was. Zostawcie mi ten komentarz down below. E, czy wolicie, żeby dać zdjęcie i krótki opis, czy żebym gadała Wam do, tej, do tego zdjęcia, czy do zdjęcia. Dzisiaj zabieram Was do średniowiecza. Absolutnie nie znam się na <laughs> wszystkich epokach, na historii, historykiem nie jestem. Po prostu opowiadam Wam o tym, co mnie pasjonuje, co, co lubię. A są takie momenty w dziejach ludzkości, takie epoki, które po prostu absolutnie mnie zaczarowują. Wystarczy film, który nie jest jak gdyby w całości jakimś filmem dokumentalnym, który opowiada um, o danej epoce, ale po prostu sprzed ekranu mnie, mnie nie ruszysz. Na przykład Visiteur, Visiteur, to, e, polski film to jest Goście, Goście, albo Imię Róży z moim kochanym e, Seanem Connery, <laughs> albo Robin Hood. No, wszystkie te filmy dzieją się, znaczy dzieją się. Dwa te dzieją się w średniowieczu, a Visiteur, Visiteur, oni przybywają ze średniowiecza, ale mamy tam jakieś tam urywki tego filmu, gdzie można zobaczyć to średniowiecze. Bah. Uwielbiam. Kiedy czytam e, albo oglądam e, filmy właśnie o rzeczach, które mnie pasjonują, w mojej głowie po prostu powstaje paralelny, równoległy, <laughs> paralel, równoległy scenariusz i po prostu nie wiesz, nie chcesz wiedzieć, co, co się, co się dzieje w mojej głowie. I tak jest właśnie z epoką średniowiecza. Często jak rozmawiam ze Stefanem, to się śmieję, że dla mnie osobiście między średniowieczem a Marią Antoniną w ogóle nic się nie działo. W ogóle ignorant y, mi y, total. Y, sorry. Wiem, że tam były wynalazki, różne masy cudownych rzeczy się wydarzyło, ale dla mnie średniowiecze to jest taki synonim magii, czarów, um, nie wiem, czarownice palone na stosie, um, królowe, rycerze walczące o te królewny, um, te zbroje, te takie, e, to właśnie widać na filmie Visiteur, Visiteur, goście, goście, te księżniczki z takimi tutaj e, powiewającymi woalkami. No, średniowiecze dla mnie to jest takie, no, synonim, synonim magii prawdziwej. A właśnie, a propos czarów. Chyba nie ma na świecie osoby, no albo chyba są bardzo wyjątkowe e, przypadki, które nie znałyby albo nie słyszały chociaż raz w życiu o Nicolas Flamel. Czytali Harry'ego Pottera? Tak, to ten sam Nicolas Flamel, który był w Harrym Potterze.
Wyobraźcie sobie, że Nicolas Flamel naprawdę istniał. Nie to, że tylko istniał, ale istniał w średniowieczu i mieszkał w Paris. A dzisiaj w jego domu znowu jakieś ziomki mieszkały. Dla mnie, dla, dla mnie to jest niesamowite, że w tak niesamowitych, niesamowite, niesamowite, jestem po prostu, <laughs> o nie to ona tutaj. Um, dla mnie to jest niesamowite, że w tak bardzo naznaczonych historią miejscach dzisiaj mieszkają sobie normalne ziomki, znaczy bardziej zamożne ziomki, prawda? Przeglądając oferty mieszkaniowe, znaleźliśmy dom, nie dom, tylko mieszkanie na sprzedaż, w którym urzędował i mieszkał D'Artagnan. Hello! Wyobrażacie sobie mieszkać w domu D'Artagnana? Albo w domu Madame du Barry, albo w domu, w którym, kurczę, czarował Nicolas Flamel. No dobra, Nicolas Flamel. Nicolas Flamel na początku nie miał absolutnie nic do czynienia z czarami. Był to zwyczajny pisarz. Jak wiadomo, w średniowieczu bardzo rzadko kto umiał pisać i czytać. I to był bardzo popłatny zawód. Szczególnie urzędnicy korzystali z jego, e, z jego usług. I w ten sposób Nicolas Flamel dorobił się niesamowitej fortuny. Ale po prostu niesamowitej. W średniowieczu rzadko się zdarzało, żeby ktoś, kto nie jest królem, miał ogromną fortunę. Z wyjątkiem, jeżeli ma się tą fortunę za pomocą czarów. Każdy mówił i krążyły niesamowite legendy, że Nicolas Flamel wie, jak ze zwyczajnego metalu zrobić złoto. I no i oczywiście stąd pochodzi jego fortuna, a nie z tego, że potrafił pisać, prawda? No hello, no z pisania, fortuna. Krążą też legendy, że prawdopodobnie napisał em, książkę, e, w której zdradza tajemnicę e, kamienia filozoficznego, jeszcze lepiej już nie fortuna, tylko kamień filozoficzny, który pojawia się właśnie w Harrym Potterze, czyli kamień zapewniający nam nieśmiertelność. Oczywiście nie ma na to żadnych dowodów. Legenda jednak była tak silna, że Nicolas Flamel stał się najbardziej znanym alchemikiem w ogóle w Europie, na świecie. Chyba dzisiaj naprawdę każdy o nim słyszał, każdy o nim wie. I jego dom do dnia dzisiejszego jest w Paris. Mam piękne mieszkanie, mam piękne mieszkanie, mam piękne mieszkanie. Dobra, wracamy do średniowiecza. Średniowiecze we Francji to jedna z najdłuższych, bo nie tylko we Francji, to jedna z najdłuższych epok, która ciągnie się przez praktycznie tysiąc lat. Jest, jak sama nazwa jej mówi, średniowiecze, po francusku Moyen Âge, czyli to pośrodku. Ona oddziela trzy bardzo ważne epoki w historii: antyk, średniowiecze i nowożytność. Za początek średniowiecza uważa się mniej więcej rok czterysta siedemdziesiąty szósty, wraz z upadkiem zachodniorzymskiego cesarstwa, a koniec epoki datuje się mniej więcej na tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci, czyli upadek Konstantynopolu, albo tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi, pierwsze odkrycia Krzysztofa Kolumba. Dobra, to tyle dat. Wracamy do ciekawszych rzeczy, bez dat. To właśnie w średniowieczu e, powstają jedne z najpiękniejszych budynków e, Paryża. Notre Dame, Louvre. Louvre dzisiaj na zewnątrz to jest ten, który wybudowała Katarzyna Medycejska. Louvre, który istniał w średniowieczu, który zapoczątkował te pierwsze jego kamienie, niestety został zburzony w tysiąc pięćsetnym, około tysiąc pięćsetnego roku. I to była wieża, to była forteca obronna, jak z, zazwyczaj budowano wtedy nie zamki, tylko one miały właśnie tą rolę fortec obronnych i była taka bardzo charakterystyczna, miała um, te takie okrągłe dla średniowiecza e, baszty, niesamowicie grube mury, malutkie okienka, właśnie żeby bronić się przed wrogiem. One były takie, że na zewnątrz było malutkie, a w środku było takie, takie rozszerzone, <laughs> żeby dobrze było widzieć, ale żeby nie dostać strzału w łeb. Nie. E, w ogóle, co zobaczyć możecie u mnie na filmiku o Louvre, trzeba zejść tylko do metra um, Palais Royal Musée du Louvre, to jest jedynka, trzeba zejść i tam e, można sobie chodzić bez, e, bez kupowania biletu, e, zobaczyć te baszty, które istnieją, tego, tej właśnie pierwszej fortecy obronnej, jakie były ogromne, okrągłe, i zamknąć oczy i przenieść się po prostu w średniowiecze, bo tak ja się tam właśnie czuję i tak właśnie wyobrażam sobie średniowieczne zamki. Skoro jesteśmy przy wieżach, chciałabym Wam powiedzieć o jeszcze innej wieży, która została, jej budowa została wzorowana właśnie na tych wieżach strażniczych Luwru. To wieża Nesle. Oczywiście jej już też nie ma, została zburzona w około tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku. Właśnie te zburzenia to ja sobie zdaję, sobie zdaję doskonale z tego sprawę, że trzeba zrobić miejsce nowej epoce, że trzeba zrobić miejsce nowym budynkom, okej, ale po prostu jak coś, coś jest fajnego i to ci zburzą, to, to normalnie aż ci się żołądek w środku przewraca. No i tej wieży oczywiście nie ma, ale jest ciekawa historia z nią związana. Wieża Nesle też stała na obrzeżach Paryża, też miała znaczenie strategiczne, obronne, jak zresztą każda wieża w średniowieczu, przed wikingami i innymi barbarzyńcami, ale tam się wydarzyła normalnie afera, afera stanu. Normalnie i dosłownie Sex in the City. W czternastym wieku na tronie Francji siedzi Filip Piękny. Rozwalają mnie po prostu imiona, nazwy, jak się nazywali królowie, księżniczki, yy, rycerze. Ja się nazywam Kasia Pontoizeau, jak zamienić S na Z, to będzie Kasia Ptasi Most. No normalnie nadaje się do średniowiecza. Hello. Filip Piękny ma za synowe trzy przepiękne księżniczki. Aśka, Małgośka i y, Blanche. Nawet nie wiem, jak to przetłumaczyć. Białka, biała. Y, tak sobie wymyślałam, że będzie ten. Śnieżka.
No i nie wiem dlaczego. Czy dlatego, że jak zwyczaj to bywa, że były piękne, e, że miały e, królewskich synów za mężów, e, czy zwykła zazdrość. Zaczęły krążyć plotki, e, że one są frywolne i się puszczają. Niestety nie zawsze zazdrość tylko, tylko czasami jest ziarno prawdy albo cały worek prawdy. E, oliwy do ognia em, dorzuca fakt, em, że jedyna córka króla zobaczyła u boku jednego z rycerzy, nie męża, rycerzy, sakiewkę, którą podarowała jednej z tych księżniczek. No i oczywiście afera e, wyszła na jaw i okazało się, że faktycznie te księżniczki trochę się puszczały na prawo i lewo. No i córka oczywiście poszła naskarżyć ojcu, że, że te się puszczają. E, Afera wyszła na jaw. E, Król e, skazał swoje synowe, synowe, swoje synowe skazał na dwie synowe skazał na dożywocie, a rycerzy, jak to bywało w średniowieczu, rozerwano na strzępy. Tak, jak się sprzeciwiłeś królowi, byłeś rozerwany na strzępy. Skoro jesteśmy przy strzępach, chciałam jeszcze kilka słów powiedzieć na temat kar i tortur praktykowanych w średniowieczu. Tak więc, jeżeli ktoś się sprzeciwił królowi, to rozerwano go końmi, ręce, nogi na strzępy. Heretycy i sadomasochiści byli paleni. Fałszerze i kłamcy byli gotowani żywcem. Arystokraci byli ścinani. Nie szubienicą, tam jakimś tam maczetą czy jakimś tam mieczem. A zabójców wieszano, były już takie kary, gdzie, gdzie człowieka wieszano do góry nogami, piłą go przecinano, e, na przykład ustawiano klatkę e, ze szczurem i tam kogoś tam prowokowano, że on chciałby się wydostać na zewnątrz, nie mógł klatki przegryźć, to więc człowieka przegrywał, żeby, przegryzał, żeby sobie wydostać się na zewnątrz. E, nadziewanie na pale. E, chyba stąd wszystkie te horrorystyczne filmy powstają, wzorowane właśnie na, na średnio tego wieczu. Istniała jeszcze w średniowieczu, właśnie w Paryżu, na wjeździe do Paryża, um, dziwna budowla, która wznosiła się na kilka pięter, e, gdzie praktycznie były tylko trupy. E, takie trochę ku przestrodze, żeby sobie wjeżdżający do Paryża nie pomyśleli, że takie miasto swawolne i w ogóle można robić co się chce. Um, tą budowlę e, też um, zburzono i zastąpiono gilotyną.
Gilotyną. O gilotynie też jest odcinek, już nie będę się tutaj powtarzała i zawsze oczywiście wszystkiemu, każdemu, każdej egzekucji towarzyszył niesamowity spektakl, wszyscy w ogóle przychodzili oglądać, w średniowieczu w ogóle rozłapywali części ciała i relikty sobie robili. Dobra, wracamy do naszej afery seksualnej Sex in the City w wieży Nesle. W państwie powstała prawdziwa panika. No bo testów D N A przecież jeszcze nie było. Jak teraz można dowieść, że te puszczalskie księżniczki nie porodziły bękartów? I kto teraz obejmie tron Francji? No i oczywiście tragedia, bo umiera król, umiera jego syn, który był następcą tronu i następną w kolejności jest jedna z córek, najmniejsza, najmłodsza córka jednej właśnie z tych puszczalskich księżniczek. No i co teraz zrobić? Państwo jest absolutnie oburzone, bo nie można nawet sobie pomyśleć, że na tronie Francji może usiąść bękart. A wtedy jeszcze nie było zakazane, do tego właśnie momentu nie było zakazane, żeby kobieta była królową. Ale od tego momentu właśnie, od tej afery w wieży Nesle, od Sex in the City, e, mędrcy tego świata w ogóle e, wygrzebali stare prawo, które zakazuje kobietom siadać na tronie Francji. No i po ptokach. I od tamtych czasów, od tamtych czasów, długo, długo, długo jeszcze e, kobieta nie mogła być królową Francji. To był wstęp. <laughs> Po tym wstępie dochodzimy do sedna <laughs> mojej wizyty w Paryżu, gdzie pojechałam sfotografować pewno niesamowite miejsce. Wyobraźcie sobie, że w samym środku Paryża, w dzielnicy Marais, znajdują się dwa, nawet więcej niż dwa, dwa takie bardzo charakterystyczne, ale jeszcze dalej jest jeszcze jeden, domki, które pochodzą ze domki. Kamienice ogromne, które pochodzą właśnie ze średniowiecza. One właśnie, one były kilka razy odbudowywane, ale są niesamowite, bo e, mają średniowieczną charakterystykę bardzo i są pomiędzy nowoczesnymi, e, nowoczesnymi budynkami i po prostu nie, nie można przejść obok nich obojętnie.
Są w Marais, bo Marais była jedną z najbardziej ważnych, najważniejszych dzielnic Paryża w średniowieczu. E, Tam znajdował się największy port e, na Sekwanie, który jest zaraz obok. E, Jeżeli port, to nowi, nowi przybysze, nowi przybysze, jeżeli nowi przybysze, nowi goście, visiteur, visiteur. <laughs> Handel na dzisiejszym placu Urzędu Miasta, Place Hôtel de Ville, działo się wszystko, tam był rynek, tam były urzędy, tam dokonywano wymian, tam był ten port, tam skazywano ulic, ludzi też, tam właśnie odbywały się kary śmierci. Absolutnie ten plac wygląda inaczej dzisiaj, ale, ale te domki są po prostu niesamowite. Trzeba się skupić na tym domku, zamknąć oczy i jesteśmy normalnie w średniowieczu. Obiecuję wam, spróbujcie. I na zakończenie chciałam wam jeszcze powiedzieć o jednej bardzo charakterystycznej, e, e, takim trochę klisze e, średniowiecznym, które tutaj właśnie odczaruję. Każdy mówi, że średniowiecze to taki bardzo brudny okres. Można zresztą zobaczyć e, tak trochę błędnie, bo to naprawdę jest klisze. Okej, ulice są brudne, bo kupy zwierząt, ludzi e, leżą absolutnie wszędzie, bo nie było ścieków, nie, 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 nie istniało coś takiego jak ścieki. Tak, ale ludzie bardzo dbali o higienę, bardzo się, się kąpali się, myli się. To właśnie wtedy wynaleziono łaźnie publiczne. Jak sama nazwa mówi, em, miały bardzo ważne znaczenie. Chodziło o to, że w tych łaźniach dokonywano interesów. Te łaźnie to były takie jak gdyby miejsca spotkań. Miało się biznes, umawia, umawia, umawiano się więc do łaźni. Dwóch panów e, najczęściej umawiających biznes włażą, właziło do wanny, kąpiąc się omawiało biznesy. Z czasem jednak, bo łaźnie nie były podzielone na damskie i męskie, e, zaczęły się pojawiać bardzo często panie em, frywolne. Na temat słowa frywolnego powiedziałam na początku, albo w, w, ty, w tamtym odcinku, w tamtym tygodniu, co to znaczy ta frywolność? Nie, to galanteria, bo no, takie panie z galanterii poprzychodziły, nie? Um, no i tak trochę ten, um, zepsuło to, um, zepsuło to reputację tych łaźni. E, Zamknę, zamknięto te łaźnie publiczne, no i ludzie się przestali kąpać normalnie. <laughs> Nie uwierzycie, a może uwierzycie, że mniej niż w średniowieczu, o którym się mówi, że ludzie chodzili brudni, Najmniej kąpano się w ogóle w Wersalu. Wersal śmierdział. Absolutnie. Ale o śmierdzącym Wersalu będzie w osobnym odcinku. Jeżeli macie ochotę zobaczyć więcej budowli e, średnio, pochodzących z średniowiecza, to zapraszam Was na mój odcinek o Conciergerie. Ja mówię tam o rewolucji, ale Conciergerie pochodzi, jej, jej, jej te właśnie e, wieże, które są bardzo charakterystyczne, takie okrągłe, pochodzą ze średniowiecza. Katakumby e, pochodzą ze średniowiecza, e, Notre Dame. Na wszystkie te tematy macie odcinki osobne. Mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiaj ta krótka wycieczka. Zapraszam na kolejny odcinek. Bye!